Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na szesnastego Zdrapmasa. No i dzisiaj co? Standardowo otwieramy kalendarze, dzisiaj widzicie mamy jakiś inny rozstaw. <laughs> I drapiemy zdrapeczki. Świąteczne odliczanie, a że dzisiaj wyszła zdrapka plaster miodu, czyli raczej wznowienie aniż premiera, no to mamy dwie nowości, właśnie dwie, właśnie dwa plastry miodu z numerkiem sześć i z numerkiem dwunastym. Mój chłopak wybiera, więc zobaczymy, jaką będzie miał rękę. No i bez zbędnego gadania przechodzimy do filmiku. Poprosimy o intro. No dobra, kochani, więc bez zbędnego gadania, byle się streścić, bo jest dosyć późno, wróciłam właśnie z pracy. Jeszcze byłam na zakupach, odbierałam paczki z prezentami, także to niedługo Wam pokażę, co komu kupiłam w dwudziestym trzecim zdrapmasie, którego będziemy mieć w Wigilię. Także wtedy wszystko Wam pokażę, bo wszyscy już będą wszystko widzieć. Chyba tak. Tak mi się wydaje, że tak zrobię. No ewentualnie, jeżeli komuś jeszcze nie będę mogła Wam pokazać, bo na przykład jeszcze nie dałam, no to wtedy zrobimy tak, że to, co nagram, to, to co będę mogła Wam pokazać, to Wam pokażę dwudziestego trzeciego grudnia, a tego, czego nie będę Wam mogła pokazać, no to pokażę Wam po prostu w Wigilię, czyli jak będę nagrywała w Wigilię, to zobaczycie to w pierwszy dzień świąt lub w drugi dzień świąt, bo nie wiem, jak to będzie z wigilijnym odcinkiem, ale jeszcze do tego trochę czasu. Przechodzimy do otwierania kalendarzy adwentowych i yy, zaczniemy sobie od... Yy, może od kinderka? Co wy na to? Zaczniemy sobie od kinderka. Nie jest otwierany dzisiaj. Mamy szesnastkę tutaj. Proszę bardzo. Jest jajeczko. Już widzę, wiecie, po kształcie, ja już rozróżniam. O, proszę. Mamy jajo. Więc jajko już y, jutro sobie zjemy, bo jest już późno. Także y, córka tak naprawdę jest już przygotowana do spanka. Także no, y, dostanie to jutro z rana. Więc mamy dzisiaj kinder niespodziankę w, ki w kinderku. Dalej przechodzimy do, yy, do Lindta. Idźmy tym tropem słodyczowym. W Lindcie szesnastkę mamy tutaj. Tutaj, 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 tutaj. I otwieram. Ciekawa jestem, co tu będzie. Uuu, tego jeszcze nie mieliśmy. Okej. Odstawiamy, odstawiamy kalendarz. Okej. Także dzisiaj mamy coś takiego. Taka czekoladka jest tylko jedna w Lindcie. I to jest, słuchajcie, yy, orzechowe. Także zjem sobie. A co? Ja tam mogę o tej porze jeść słodycze. E, teraz weźmy Sinsaya. Szesnastkę mamy tutaj, zobaczcie, na środku.
Są takie lekkie te kalendarze, że Wam mówię. Tutaj chyba będzie jakiś naszyjnik, ewentualnie może jakiś komplecik. Chyba sam naszyjnik jest. Tak. Już Wam pokażę. Tylko odstawię kalendarz. Dzisiaj mamy taką, zobaczcie, biżuterię. Jakieś takie dwie kuleczki. Taki łańcuszek, zobaczcie. Z jedną kuleczką tutaj, ze sznureczkiem i na końcu też mamy kulkę, także no ładny, naprawdę, taki skromniutki. Więc jeżeli ktoś nie lubi takiej biżuterii, to na pewno nie, nie jest zadowolony z tego kalendarza Sinsaya, ale powiem Wam, że ja e, jestem zadowolona. Także teraz weźmiemy sobie balea i mamy od dzisiaj do otwarcia e, to okienko, które jest takie przewrotne i mi się ciągle tam e, coś e, z niego przewraca. Ciągle. Także tutaj mam szesnastkę, już sobie <laughs> wypatrzyłam wcześniej, zobaczcie. Mamy szesnasteczkę i już otwieram. O, złapię go może, okej. No i tak, tutaj mamy oczywiście napis. Więc ten napis macie tutaj na górze, przetłumaczony. O, tutaj macie przetłumaczenie tego napisu. Dobra, i patrzymy, co tu mamy za produkt. Dobra. Odstawię i już Wam pokażę. Mamy tutaj, zobaczcie, chyba jakiś krem na pewno, ale do czego? Nie mam żadnego pojęcia, na pewno jest witaminą E. Także oczywiście tutaj macie obok, do czego ten, co to jest za krem, do czego służy. Także no zobaczymy. Bardzo ładnie mają to opakowanie. Zobaczymy, jak to pachnie. Czy ma w ogóle jakiś zapach. I to ma dziesięć mililitrów. To taka próbeczka. Czy to ma jakiś zapach? Nie wiem, może to jest jakiś krem pod oczy? Nie wiem, rozsmaruję sobie troszeczkę. Nie, to nie ma zapachu, słuchajcie. Także nawet bym powiedziała, że jakiś taki brzydki ten zapach jest. No także ciekawa jestem. Wcześniej mieliście tłumaczenie, także wiecie, co to jest za krem. Yy, pachnieć to nie pachnie. Teraz przechodzimy do szesnastki od mojego boja. Zobaczymy, co tam jest. Tam jest, słuchajcie, coś na grubo. <laughs> Tam jest więcej niż jedna rzecz, na pewno. I otwieramy. Razem sobie zajrzyjmy. Czekajcie. Okej, coś tam jest. Dobra, i łowimy. <laughs> Standardowo e, Kinder Cardsy. No ewidentnie mój chłopak chce, żebym była gruba, naprawdę, ewidentnie. I dalej mamy... O, jakie śliczne, zobaczcie, jakiego mamy słodziaka. E, to jest kula do kąpieli w serduszku. E, o, zobaczcie, serce do kąpieli o zapachu soczystego arbuza.
Z jakiegoś T S O Mari i to jest handmade. Także z olejem kokosowym, z masłem shea i o zapachu soczystego arbuza. No fajnie. Bardzo ładnie pachnie. No, bardzo ładnie. Także, no piękne serduszko. Piękne. <laughs> Bardzo mi się podoba. Dobrze, i teraz bez zbędnego gadania przechodzimy, słuchajcie, do naszych zdrapek. No i zobaczymy, co dzisiaj nam da plaster miodu. Także zmieniamy kadry. Ok, także mamy dzisiaj zdrapki, świąteczne odliczanie, no i wznowę plastra miodu. Zobaczcie, z numerkiem sześć i z numerkiem dwunastym. Dzisiaj mamy standardowy wkład, czyli dziesięć złotych. Zobaczymy, co się wygramy. Ale zacznijmy sobie od zdrapania szesnastki w naszym świątecznym odliczaniu. Przybliżymy troszkę i drapiemy. Przypominam, że tu musimy znaleźć prezent, także no ciekawa jestem, czy nam się coś trafi w tym świątecznym odliczaniu cokolwiek. A tutaj mamy świecę. Świecę za trzysta złotych. Ostatnio, słuchajcie, byliśmy w Warszawie we wtorek. No i słuchajcie, yy, pojechałam do oczywiście mojego ukochanego sklepu ze świecami, ze świecami, czyli yy, Twinkle Candle. No i tam, słuchajcie, wydałam trzysta złotych. No dobra, dwieście pięćdziesiąt. Ale powiem Wam, że polecam Wam ten sklep Twinkle Candle, bo tam są naprawdę przepiękne zapachy. Mm, dobra, no. E, tylko że ten sklep mieści się w Warszawie, ogólnie jest strona internetowa, ale naprawdę, słuchajcie, polecam Wam. Tam yy, świeczka kosztuje najmniejsza czterdzieści, nie, sześćdziesiąt dziewięć złotych, yy, a duża kosztuje stówkę, ale naprawdę, słuchajcie, no dam Wam linka w opisie, no naprawdę polecam Wam te świeczki. Warto wydać ten y, chociaż raz taki, taki hajs, bo no jak się odpali, to w całym mieszkaniu czuć. Dobrze, o co chodzi w tym plastrze y, miodu? Więc tak, mamy plaster miodu, troszeczkę odsuniemy. O, mamy plaster miodu. E, no powiem Wam, że szata graficzna, kiedyś zdrapałam chyba plaster miodu na kanale, ale nie, nawet już nie wiem, czy na pewno drapałam. Może kiedyś drapałam. Ale powiem Wam tak, tutaj przy tych złotówkach były taki brokacik, teraz tego nie ma. No i tutaj plaster miodu też się troszeczkę świeci jakimś złotem. I tutaj mamy taki bardziej zimowy wystrój tych pszczółek. Możemy wygrać dwieście tysięcy złotych. Tak się przedstawia tabelka wygranych, czyli mamy do wygrania pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, tysiąc, dziesięć tysięcy i dwieście tysięcy główną wygrane, czyli mamy dziesięć stopni wygranych. No i tutaj musimy znaleźć w tych liniach w grze od jeden do siedem e, trzy identyczne symbole, no i wygrywamy, a w bonusie możemy znaleźć, musimy znaleźć taką pszczółkę i wtedy wygramy, wygrywamy od razu dwadzieścia pięć złotych. Powiem Wam, że jak ten plaster miodu jest i drapałam, a ani razu nie miałam pszczółki. Także zobaczymy, jak dzisiaj chłopak y, będzie tutaj miał rękę.
Także drapiemy. Trzy takie symbole muszą być. No i co tutaj mamy? Plik, korona i plik. Dalej. Koniczyna, bank, kwiaty i plaster. Dalej. Bank, plik, korona, drzewo i diament. Na razie pusto. Gra czwarta. Portfel, podkowa, może nam szczęście przyniesie ta podkowa, bank, moneta, skrzynia i podkowa. Gra piąta. Skrzynia, diament, diament. Także mamy dwa razy diament, jest szansa. Złoto i, i drzewko. No, pokusili, pokusili, nic nie dali. Dalej. Plaster, plaster, znowu kuszą, skrzynia i safe, czyli tak jak mówię, pokusili. Gra siódma. Ul, ul i ul. Jest! Mamy wygraną w grze siódmej. Fantastycznie. Patrzymy ile? pięć złotych. No ale dobre, i pięć złotych, słuchajcie, zdrapka nam się zwróciła. Bonus. A w bonusie mamy jabłuszko. No i świetnie. Tu gdzieś te kontrolne są. O, mamy O. I jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Czekajcie, muszę znaleźć. O, mamy O O. Także kontrolne O O. W grze siódmej mamy pięć złotych, czyli gra siódma jest szczęśliwa. Siódemeczka nam dała e, piąteczkę. Zdrapka z numerem sześć dała nam, dała nam pięć złotych. A teraz mamy zdrapkę z numerem dwunastym. No i słuchajcie, szukamy znowu trzech symboli. Drzewko, koniczynka i drzewko. Gra druga. Skrzynia, bank, ul i ul. Gra trzecia. Moneta, plik, złoto, safe i złoto. Czwarta. Tęcza, drzewko, plik, tęcza, drugi raz, korona i skrzynia. Czyli znowu, słuchajcie, kuszą, tak jak w tamtej zdrapce. Też zaczęli kusić, kusić, aż w końcu dali. Gra piąta, skrzynia, Gwiazda, safe, kwiaty i tęcza. Szósta ul, podkowa, korona i plaster. No i siódma gra, gwiazda, diament i diament. No i zobaczymy, co mamy w bonusie, a w bonusie kryje nam się wiśnia. No niestety ta jest zdrapka przegrana. Czyli tylko jedna zdrapka dała nam wygraną. Tak pochowali te kontrolne, wiecie co? Że naprawdę. No halo. Gdzie wyś ta jesteście? O, mamy N. I, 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 I. <laughs> Nie mogę, ale chyba nie no, nie, na pewno nie ma nic, nie? No patrzcie, zaraz zdrapię całe, całą zdrapkę. O, jest, N D O. Dobra, także no ta zdrapeczka jest akurat y, przegrana. Podsumujmy. Na wydane dziesięć złotych mamy zdrapkę jedną, wygraną pięć złotych, także no połowa nam się zwróciła. Fajnie, fajnie, że chociaż coś jest, że nie ma takiego pustego zdrapinku, to mi się bardzo podoba. Oby tak dalej szło, oby była dobra passa. E, jutro będzie troszeczkę dłuższy odcinek, bo mamy do zdrapania dwie krzyżówki. E, oczywiście w połowie są zdrapane, ale zapraszam Was na jutrzejszy odcinek. E, tam sobie trochę pogadamy, żeby, żebym Was nie zanudziła. E, I sobie tam pogadamy troszeczkę na temat, co tam się u mnie dzieje i tak dalej. Także jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście dawajcie łapki w górę, e, subskrybujcie, oczywiście komentujcie, a my się widzimy już w kolejnym zdrapmasie. Do jutra, kochani, bajo!